Siemanko, tu Jankarro. Dzisiaj zrobimy też automatyczną farmę. Tylko że jest jeden myk. Będzie to farma bambusów. Inaczej mówiąc bambu, ale chyba każdy mówi bambusy. Chyba że Anglicy. Dobra. Zrobimy najpierw w mniejszej skali. Czyli inaczej jak na odcinku. Zrobimy tak. Tak. I oczywiście. O, jeszcze szkiełko. Mm, oczywiście, oczywiście. Tutaj wodę. Chociaż nie, nie wiem, czy jest potrzebna w sumie. Yy, dobra. Zrobimy coś takiego. Raz, dwa, trzy. Jeżeli dorośnie tutaj, to wtedy dopiero o, zrobimy coś takiego. Widzicie, i to będzie teraz na większą skalę. To znaczy, w sensie, jeżeli urośnie tak wysoko, to wtedy dopiero ścinać się będzie. Dobra, tutaj dajemy bambusa. O nie! Coś myślę, że to będzie bardzo szybko się ścinać. O nie! Stop. Zgłaszam reklamację. Ten bambus jest przereklamowany. W sumie to tak samo byłoby, gdybym zrobił w tym miejscu, więc zrobimy w tym miejscu. Tak standardowo. Jedyne co można zmienić, to dając tutaj tło. O, tutaj to sobie. Chociaż to i tak nic nie zmienia. Dobra. I dobra. Dalej. Co ja robię? O. <coughs> Random tick speed przegiął. Game rule random tick speed. Dobra, tutaj jeżeli tego teraz nie ma, to wtedy bierzemy to, okej. Dobra. Dobra. Musimy to posadzić. I teraz patrzcie. Jeżeli to urośnie, a bambus rośnie w Minecrafcie mega, mega szybko. Yy, patrzcie, no to wtedy włazi do skrzynki. Yy, I po chwili mamy już mega dużo kaktu, bambu, jakiego kaktusa? Bambusa!
Widzicie? To idzie jakąś ilością masową. Dobra, bez zbędnego przedłużania. Myślę, że trzy minutki filmu wystarczą. Yy, musimy zrobić zdjęcie do miniaturki. Czekajcie. Ustawię się. Kurde. O, czekajcie, może tutaj. Zobaczcie na miniaturce, jakie to będzie ładne. O. Mm. Dobra, F dwa. Spróbujmy, czy się zrobiło. Git. I teraz mm, to by było na tyle. A więc kończymy te nagranie. Pa!